Do imprez promujących miasto i gminę Lidzbark dołączyła kolejna wielka impreza sportowa. W ubiegłą niedzielę odbył się pierwszy Lidzbarski Maraton M T B.
Właśnie na starcie ruszyło do tych zmagań ponad stu dwudziestu zawodników. Zawodnicy z czterech województw. Nasze województwo oczywiście warmińsko-mazurskie szeroko jest reprezentowane, ale także województwo pomorskie, kujawsko-pomorskie czy też gościnnie mazowieckie. Trasa jest trasą przygotowaną bardzo pieczołowicie, jak i bardzo skrupulatnie przez przedstawicieli naszego Ośrodka Sportu i Rekreacji z panem dyrektorem na czele. Trasa była przygotowywana, oznakowywana ponad siedem godzin. Jak powiedziałem, jest bardzo urokliwa. Biegnie przy Jeziorze Lidzbarskim, także przy jeziorze Wlecz. Można powiedzieć, że zahacza także o Dom Rzeczpospolitej. W tym mniejszym wydaniu to jest dwadzieścia pięć kilometrów ciężkiej trasy. Większe wydanie to już około dwie pętle, w zasadzie około pięćdziesiąt kilometrów. Natomiast także jest, trzeba powiedzieć jasno, że jest to trasa zarówno dla profesjonalistów, półprofesjonalistów, ale także i dla amatorów, którzy na tych najcięższych odcinkach zejdą z rowerów, podbiegną, ażeby trasę pokonać. Jest to kolejna duża impreza, kolejne duże wydarzenie sportowe, które myślę, że wpisze się na stałe w cykl imprez sportowych w naszej gminie. Uważam, że to bardzo dobrze, że ten wachlarz imprez sportowych się powiększa, jest ich coraz więcej i to nie są tylko imprezy dla zawodowców, ale także w dzisiejszym biegu była otwarta kategoria rodzinna Open, dystans pięć kilometrów, na której właśnie nasi najmłodsi, najmłodsi zawodnicy i to z Lidzbarka zdobywali pierwsze szlify.
Ponad stu dwudziestu zawodników przy pięknej pogodzie zmagało się na malowniczej trasie Górznieńsko-Lidzbarskiego Parku Krajobrazowego. Wśród nich zastępca burmistrza Janusz Bielecki, który udowadnia, że rower jest dobry dla każdego, wystarczy trochę poćwiczyć.
To nie tylko trasa dla zawodowców, także dla amatorów. Ja jestem świeżym przykładem na to. Generalnie na rower siadłem pierwszego maja, czyli miesiąc systematycznych przygotowań. Mamy piękną trasę wkoło jeziora, także co drugi dzień dziesięć kilometrów i można było dzisiejszą trasę fajnie ukończyć, dojechać do końca jeszcze w dobrej prędkości, także polecam.
Do zawodów zgłosili się rowerzyści z wielu miejsc Polski. Po dojechaniu do mety wycieńczeni zgodnie stwierdzili, że trasa przygotowana przez pracowników Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz Urzędu Miasta i Gminy w Lidzbarku była niezwykle wymagająca.
No, trasa była szybka, górzysta. Liczne podjazdy i sekcje okazały się dosyć ciężkie, ale do przejechania.
Ogólnie pogoda też nam dopisuje, więc jest fajnie.
To właśnie urozmaicenie okazało się kluczem do sukcesu. Nudnych odcinków trasy nie było.
Były przygody, kilka mocnych zjazdów, udało się zjechać ze wszystkich. No, dwa razy z roweru trzeba było zejść, trzeba było się poddać piaszczystej górce.
I po raz kolejny wszystkim witamy tutaj kolejnego e, wyścigu M T B.
Generalnie myślę, że dobrze, fajna trasa między dwoma jeziorami. Osoby na trasie bardzo chwaliły, organizacja też bardzo dobra.
To jest Lidzbarzak, który także ukończył
Przypominam, że jest to pierwszy rajd M T B. Myślę, że będziemy w Lidzbarku od tego roku cyklicznie, co roku tę imprezę organizować.
krótki dystans. A ja po raz kolejny jeszcze raz zapraszam wszystkich do stołów.
Lidzbarski maraton rowerowy M T B będzie się odbywał cyklicznie. Kto nie wziął w nim udziału w tym roku, będzie miał kolejne okazje. Warto więc odkurzyć rowery, wyruszyć na lidzbarskie szlaki i samemu spróbować swoich sił. Tym bardziej, że jak podkreślają organizatorzy, trasy są przygotowane dla każdego, niezależnie od zaawansowania i wieku.
Warto dodać, że w dzisiejszych zawodach bierze udział przedstawiciel Rady Powiatu Działdowskiego, bierze udział przedstawiciel Urzędu Miasta i Gminy w osobie mojego zastępcy, który dzisiaj właśnie te zmaganie podejmuje, ale także w najstarszej kategorii wiekowej bierze udział jeden z byłych burmistrzów Lidzbarka.
We wszystkich kategoriach wręczono dyplomy, medale i pamiątkowe statuetki, a zwycięzcy otrzymali nagrody rzeczowe. Odbyło się również wiele quizów i konkursów z nagrodami. Pierwszy Lidzbarski Maraton M T B można z pewnością zaliczyć do udanych i spodziewać się jego kolejnych edycji.